Witam wszystkich serdecznie. Będzie to Let's Play z gry Farming Simulator na mapie Gorzkowa V2, dedykowana do 15. Jak widzicie, tam parę maszyn już mam kupionych, musiałem wziąć tam trochę kasy, bo nie było maszyn żadnych, to kupowałem i zmniejszyłem ilość pieniędzy, żeby to jakoś wyglądało. Tu mamy pole zaorane, ja to teraz będę bronował, znaczy wezmę pracownika i niech mi to zrobi, ja pojadę kosić kukurydzę. Sobie zatrudnimy pracownika, niech on tam jedzie. Ja idę sieczkarnię, przyczepa już tam stoi na polu. Zobaczymy, jak ten pracownik się tam spisze w tym. Kurde. Prowadza tam sieczkarnię. Ona troszeczkę szybciej jeździ niż normalnie, zwiększyłem tam, to jest modyfikacja dodana, nie jest oryginalna, tylko jako mod. Multiplayer nie mogę jakoś zagrać, nie wiem czemu, cały czas mi wywala z serwera. Nie mogę się z nikim zsynchronizować. Przyczepa, jak widzicie, stoi, tutaj jest ta moja taka, którą lubię. Już trochę skosiłem, ale to... No, dobra. Zabieramy się za koszenie. Mapka jest dość ciekawa, fajne pola. Gra jest dość ciekawa w porównaniu z 13. Kurczę, trochę mnie denerwują te poślizgi tych maszyn i coś cięższego podepniemy, to nie możemy ruszyć. Ale to idzie ominąć, także ja sobie już tutaj porobiłem swoje takie... Wiadomo, każdy jakoś tam robi, żeby pasowało mu. Przyczepa też ma pojemność sporą.
Niektórzy tam pisali w komentarzach, ja tą przyczepę Fliegla wydałem tam w tym malowaniu. Niektórzy w komentarzach pisali, że nie mogą oryginalną sieczkarnią jej pociągnąć, no bo ja tam dodałem trochę masy do kół, żeby się nie ślizgała, tak jak oryginalne maszyny, dlatego to tak wyszło. Jak mi się uda, to będzie multiplayer jeszcze z gry. Bo próbujemy coś tam zrobić, jakoś to naprawić. Ja nie wiem czym, ale na multi nie mogę wejść. Tak to wyszło. Czy nie wiem teraz jak zrobić, czy zrobić pauzę w programie do nagrywania, żebyście nie oglądali całego tego koszenia tej kukurydzy, czy... No zobaczymy, może jakiś dłuższy film nagram. Jest godzina. Muszę sprawdzić na zegarku. 22:23, jak nagrywam. Zobaczymy, ile mi się zajdzie z tym koszeniem tej kukurydzy. Jak wiadomo, filmy nagrywane zajmują dużo miejsca, potem trzeba to przetworzyć, to tu jest parę giga nagrywanego. Potem przetwarzanie. Kurczę, schodzi się z tym. No wiadomo, każdy by chciał obejrzeć, ale zależy czas nagrywania. Potem jeszcze to przetworzyć, zauploadować na YouTube, to banany zostawię i niech się tam uploaduje. Tu jest z górki trochę, to ja nie wiem, czy się wyrobię. Dobra, ja przejadę jeszcze ten kawałek, zrobię pauzę i spotkamy się, jak już będę tam wysypywał, no bo nie ma sensu was męczyć, żebyście oglądali przez jakieś tam 10 czy 15 minut, jak ja koszę, to wiadomo jak to wygląda. Taka praca już. O, omijaki się robią.
Mój pracownik tam pracuje, dobrze, później będzie siew. Dobra, no to pauzę robimy i spotykamy się już przy wysypywaniu. No dobra, już tu jestem wysypane, mam z tej przyczepy trochę, poziom napełnienia 66%. Ubijemy trochę, bo jeszcze trzeba będzie następną przyczepę wysypać. Zostało do skoszenia trochę. Dobra, ja wyjadę stąd, bo na razie nie będę przykrywał. Wada tej mapy, drzwi się tam dziwnie zamykają, no ale... Dobra, to ja jadę sobie i po następnym skoszeniu... Wow, popatrzyłem się na klawiaturę. Denerwuje mnie ten John Deere. Trochę. I jadę dokończyć koszenie kukurydzy. Jeszcze zobaczę, jak ten mój pracownik tutaj się spisuje. A w krzoki wjechał i stoi. Poszedł spać, kurczę, jak już sołtys nie patrzy, to śpi. Jedź mały, dokończ tą robotę, a nie wiesz, stał w krzakach.
Dobra, to ja jadę dalej tam kosić i spotykamy się za chwilę. No i dobra, ubijanie mamy na 100%, wypełnienie 80%. Myślę, że na początek starczy, bo tam jeszcze jedno pole ze skoszenia, to drugi, potem silos się wypełni. I następny odcinek będzie z siania, bo tam pracownik już pobronował pole. Dobra, to przykryjemy. No, przykryło się. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Ja tu zakup z tego John Deere'a zmieniłem na JCB Fast Tracka, bo jakoś bardziej mi ten JCB pasuje. Dobra, to do usłyszenia w następnym odcinku.